No, pierwszy raz ten. Pierwszy kontakt z okonkiem, te, ale bardzo delikatny.
Tam pod trzcinami są chyba. Tam miałem brania cały czas.
Ale nie, no tutaj na tym, tutaj blisko przed tym habaziem, nie? O, widziałeś jaki potwór? Heniu.
Tak, tak.
Ty patrz, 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 patrz jak idzie tutaj. Nie wiem, czy nie zaczynam od okonia dnia. No widziałeś?
Wczoraj takiego jednego złowiłem.
No i dla ciebie wystarczy. <laughs>
Trzciny to się kończą okonie. A tam w momencie tylko.
Bo chociaż mi puknął ten, faktycznie chyba puknął przy ten z pierwszego opadu.
Rzut i jeb sieć.
Na tym, jak rzuciłem pod trzcinki. Co tam, Heniu, złapałeś?
No konia.
O konia złapałeś?
Co kurwa nie zła.
O proszę, faktycznie wziął, o. Ale to już ty, już Dzień Dziecka się chyba skończył o, chociaż, no nie wiem, czy ten drugi miarowy, ty, Heniu. Nie wiem, czy nie drugi miarowy. No ty jeszcze lepszy od tamtego. No patrz, ale jaja.
A ja łowię takie kurwa. Takie kurduple.
Bo ty, Heniu,
Może trzeba motora założyć.
bo ty jesteś, Heniuś, znany łowca byle czego. <laughs> No widzisz, no po prostu, no popatrz, Heniuś. Wiesz, co to jest? To jest różnica w klasie. Ła, won.
Możliwe, że
No pokaż, Heniuś, jak tu ciągniesz okonia. Proszę bardzo.
nie jest powiedziane, że teraz już nic. Wrzuciłem takie miejsce.
Jak nie jest powiedziane? Powiedziałem, że masz wyciągnąć okonia i ten, więc ciągnij, proszę bardzo. No idź.
Nie ma sprawy.
Jeszcze. Szybciej, szybciej. Dawaj.
Ale ten to gigant.
Kurwa. Kurwa.
Tylko 2 razy większy od przynęty.
Ty, Heniu, mi się spinają okonki, nie? Ty, słuchaj, nie mogę zaciąć. A ja tam zaczep miałem, nie?
No.
Haczyk rozpięty pod kątem prostym, nie? Był. To już wiesz, dziwne, że te się najęły.
Drugi pusty przejazd.
Nie, no są. O widzisz, ty pa, Heniu. Puknął ładnie, coś tam. Ej, ale nie, no bo mi tak pukał, nie? Ja robiłem dwa ruchy korbką i ten. Cześć, Heniusz. Progres, znaczy cały czas ten, cały czas się trzymam powyżej wymiaru. A pan, panie kolego, mikrosukcesy same odnosi.
Musiałbym zmienić może. Nie no, jest. Faktycznie większe biorą, nie zaczep mnie.
Czekaj, czekaj, to dobre.
Czekaj momencik. Faktycznie większe biorą na brązowe. Teraz ja mam takiego wymiarka.
Kijem, Heniusz, kijem. Gdzie on tam ma wymiar?
Wymiar.
Akurat wymiar ma.
No największe z tej, jakie dzisiaj złapałem w każdym razie.
No, a to, że największy z tych, co złapałeś, to nie znaczy, że wymiar ten.
No dobra. A patrz jak łyknął.
Jak łyknął, to jakby dupą łyknął, to by było coś ciekawego.
Trójka. To jest kurwa piątka.
Tam napisane jest. Weź okulary porządne, to zobaczysz. I patrz, kuchnia na fioletną jaskółkę wziął i to taki kurczę z 10 centymetrów najmniej. A nie, to ty, ja myślałem, że coś większego ciągnę, ty, Heniu. Nie, no faktycznie ty. Patrz, wracam do wymiarków, nie? Ty, Heniu. Wracam do wymiarków, ale wiesz, myślałem, że faktycznie większe, a tam się jakieś ten zielsko doczepiło i on tak ładnie szedł ciężko.
Gdzie?
Won.
A łowić ich tu można w chuj w każdym razie. Stoją jeden przy drugim.
Ty, jakiś maluszek się znachalił i tak ostro, ale nie łyknął do końca. O, ten lepiej, ale strasznie haniebny. Okonie ci podbieram, Heniusz, wyraźnie. O, spadł. To ładnie z jego strony. Oj.
Może jeszcze fioletowe warto zrobić.
Fioletowe to trzeba kupić te.
Co?
Ja muszę kupić fioletowe.
Ja se zrobię, kurwa.
Bo ja to nie.
Barwnik tylko potrzebny.
O. Kurde te. Te maluchy skubią i on nie jest w stanie na raz tej jaskóły łyknąć.
Może co większe...
Selekcję przeprowadzasz.
O, może coś większego się trafi.
Może się trafi coś większego.
Bo... Nie...
Nie bardzo.
Nie szczególnie, ale tamten, co by pierwszy go, wiesz, puknął, ty Heniu, no to musiał być o połowę mniejszy. O, połknął wreszcie. Ty, bo tak go podciągałem i wiesz, puszczał, nie, ale ty, Heniu, patrz, jaki brał. To w końcu przestałem zbijać, nie, czekałem aż zeżre jak glizdę, nie.
Twój trochę mniejszy. Ale
Trochę, no tak o głowę co najmniej, patrz. Ten to potwór przy nim. Rok różnicy jak byk. O. Następny kurdupel. Porażka, porażka, panie Henryku. Mówiąc,
tam od razu porażka.
no bo kurczę, no to 10 centymetrów.
Takie są, takie biorą.
Takie biorą, brały ten, 4 wymiarki padły.
Perków czy twisterków.
Chory się znachalił, a wielki jak palec, ty.
W sumie nie.
Ty, no ten to musi być najmniejszy dzisiaj.
Nie.
O, ten będzie Heniuś 14,3. No może 13,7. Nie no, widziałeś, kurczę, coś koło wymiaru prawie. O patrz, ścierwo od razu.
Tak.
Ale to z tych, ty. Co to kurde? Ty, patrz, krasnopióra, Heniu.
No.
Zobacz, bo później już mówił, że nie widziałeś i nie wierzysz.
No widzę. Na czerwonego? Na jakiego?
No skółę, no bo się nie chce mi się przecież te ściągać.
Na fioletowego?
O. Jaś, kurde. W dupę. Śluzawica pieprzona. O!
Trzeba było sfotografować to wydarzenie.
Wielki ajwaj.
Krasnopióra to już jest coś.
Kraśnopióra to jest coś. O, na pewno większe coś ty, Heniu. Większe coś niż to. No ale to już mi nie podskoczysz, Heniusz.
Nie wiem, miałem, mi się zdaje, takiego dzisiaj.
O miał.
A wczoraj na pewno.
A wczoraj, kurczę, a w zeszłym roku to dwa.
Spróbuj z opadziku. Na małe.
Nie chcę. Nie chcę.
Czy nie dasz rady?
Dam, dlaczego nie, mam nie dać?
Czy
Ale kurde, Heniusz, po co mam dawać ten, jak tu biorą okonie, kurczę, które byś uznał za okonia życia, bo to już prawie wymiarowy.
Okoń śmierci.
Nie, z pół godzinki łapiemy, ja już zmarzłem do tego. Nałapaliśmy trochę tych okoni ten. Tu to w ogóle te wielkiego sensu nawet na łódkę nie było wsiadać.